Cześć, witam Cię bardzo serdecznie z całego serca. Z tej strony Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Nie było mnie chwilę, tak wiem, lecz próżno by się tłumaczyć. Dziś jestem i kolejny wiersz, a wiersz zatytułowany Chcę być zawsze Twój. Patrzę głęboko w myślach, szukając odpowiedzi. Czuję smak Twych pocałunków. Nie ma Cię blisko, a jednak wiem, że jesteś. Spokój to dziwne uczucie. Poznałem je dzięki Tobie. To dziwne, lecz czuję ciepło. Czy znałem wcześniej? Być może. Czekam, nie śpieszę się, wiem, że czas chodzi inaczej niż przedtem. Wszystko jest inne, tak odmienne. Piszę myśląc o Tobie. Kawa? Tak. Wiesz, że ją lubię. I cisza. Tylko ja myślę i piszę. Tyle chciałbym Ci dać powiedzieć. Zostawiam to w sobie. Jednak oczy i tak wyszeptają. Wiem to, bo płonę. Odliczam czas, już się nie głowię. Ty znasz odpowiedź. Chcę być przy Tobie. Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Dziękuję, że jesteś, że czekasz na moje wiersze, że mogę być i tworzyć. Proszę, udostępnij ten wiersz, jeśli Ci się podoba, a jeśli jeszcze ta strona nie jest polubiona, proszę udostępnij, a może powiedz znajomym o mnie, o tym, że jest ktoś taki jak ja. Pozdrawiam serdecznie, życzę cudownego dnia i myślę, myślę, że szybciej tym razem, bo w następny piątek. Pozdrawiam cieplutko, Sebastian.